Dzień dobry Państwu. Jesteśmy we Wrocławiu na ulicy Ślężnej 196. Tutaj w tym domu, w tej klatce w latach 50. mieszkała Klara z Mietkiem. Dobrze,
<laughs> Mój kochany.
idziemy teraz dalej. Tu może pokażę podwórko, zobaczymy, tak?
Ja to tak pamiętam ten podwórek.
Idziemy. Dobra, to idziemy, tak? Dobra, zapalimy światełko.
Tak.
Chodźcie.
Zawsze z balkonu, ja pamiętam, się patrzyliśmy tam, widzieliśmy te
Tak.
No.
Te działki, tak.
wojskowe szpitale.
I szpital. Działek już nie ma.
I tam był szpital, tam daleko był szpital.
Jest szpital, jest.
I tu była piwnica, to są piwnice
Wiesz?
O, tu
też?
Tak, tu piwnice są, tu była ubikacja.
piwnice, tak? Tutaj jest... Aha.
A, była ubikacja, nie znam.
O właśnie, ja bym się gdzieś wysikał może,
Ale
Ale była w domu
nie? Nie ma,
teraz już nie ma.
też. Wtedy w
Proszę?
zamknięte, aha.
domu była ubikacja.
A,
Tak, ale to była
Aha.
A, to było podwórko, tak.
taka...
O.
Ja pamiętam, że się
a teraz są auta.
O, i teraz przechodzimy na podwórko.
bawiliśmy tutaj. Ale gdzie nie ma balkonów tutaj.
Są balkony.
Są.
A są gdzie?
Ale to
Tak, tylko one są
A,
zabudowane.
zabudowane.
Są zabudowane.
zamknięte. Tak. Ja pamiętam, że ja
Aha, kiedyś były balkony, tak?
Tak.
siedziałam na swoim balkonie i patrzyłam się tutaj, jak
Aha. Aha. I co, i tu były ogródki kiedyś, tak?
Tu były działki wszystko.
tu, tak.
Do szpitala.
Aha, aha. A tu nie było tych bloków kiedyś, nie było.
A ja
Nie było tych, nie było.
Aha, aha.
pamiętam, że ja chodziłam ze szkoły, tam było wielkie pole truskawek
O, i tutaj, proszę Państwa, widzimy numer
Tak.
i oni wyrzucali te, mieli za dużo, to wyrzucali.
Ślężna 196. I tutaj przez
Ja zbierałam wszystkie i tutaj posadziłam sobie truskawki.
kilka lat mieszkała Klara z Mietkiem i z rodzicami.
I miałam, i tutaj w tym miejscu było zdjęcie.
I później
Tak.
w 1957 roku wyjechali z Wrocławia do Izraela.
Tam taki bagno,
Teraz tak to, proszę Państwa, wygląda. Takie ogródeczki przydomowe.
tu był taki bagno, woda stała tam, prawda, gdzieś tutaj.
Ale to po tamtej stronie, tam gdzie jest instytut, tam już jest teraz instytut.
Tak. Tak. I blisko tu był taki cmentarz też, tu gdzieś tutaj.
Tak, tak. Tak, cmentarz jest właśnie, jak widać tam instytut, kawałek widać tego bloku,
Tak.
Skąd ty pamiętasz?
między drzewami.
Ale to cmentarz żydowski czy polski?
Ja chodziłem z chłopakami. Nie.
Tak.
On chodził z kolegami.
To polski, polski.
Cmentarz żydowski czy polski?
Nie, to był chyba niemiecki.
Chyba niemiecki może.
A, niemiecki.
Tak.
Bo dalej jest polski, a żydowski jak się jedzie
Ja wiem, to było
No to tak, to my wiemy, to my wiemy.
jest. Tak.
było zielono bardzo tam, ja wiem, ten.
A ja wtedy nie wiedziałam, że to jest żydowski. Ja wtedy nie wiedziałam, że to jest żydowski.
Pan jest w naszym wieku?
Ja jestem 51 rocznik.
Tak. No to jest Marysia,
51.
Młodsza.
51.
Młodsza od nas, tak?
Młodsza od nas.
Młodsza.
Młodsza. No ja jestem 53, Klara jest 44.
No to chyba nie pamiętasz tak.
Ja 44 również.
To znaczy się nie. Mówię, ojca pamiętam, bo pamiętam mężczyznę,
Tak. Masz zdjęcie taty?
No.
ale
Nie, nie mam.
No.
Nie mam zdjęcia taty swoich.
No to tatuś się nazywał, jak się nazywał?
Dawid,
Murżan, Murżan.
Dawid Murżan.
Murżan Dawid, Murżan.
Dawid Murżan się nazywa.
Tu się nazywali Murżan tutaj.
A mama nazywa się Helena. Helena Murżan.
Helena, no to też pięknie, no.
no mówię, gdyby pani Kalinowska, ta, która właśnie mieszka tam, ale ona nie żyje, na pewno by pamiętała.
I to zbudowali? Zbudowali jeszcze
Zresztą moja mama...
I to które okno?
jedno piętro zbudowali?
Nie, tam
To tam.
był, to jest,
Mietek, które okno, co oni mieszkaliście?
Nie wiem.
My mieszkaliśmy na trzecim
to było tu.
Był tu balkon taki.
piętrze.
No jest, ale balkon jest zabudowany. Tam, gdzie antena jest satelitarna.
Zabudowany.
A
Tak, tak.
To było to tak,
to tam mieszkaliście? Tak?
Chyba tak.
tak.
Aha, to był balkon, a teraz jest zabudowany.
A co jest te piętro dodate tam, te?
Aha.
To...
Tam był strych i ktoś sobie zrobił mieszkanie.
A, okej.
Mhm.
Zaadoptował strych.
A ja pamiętam, jak my wyjechaliśmy, jako dziewczynka ja zbierałam
I zrobił.
Tylko mów głośniej, głośniej.
bardzo dużo znaczków. Jako dziewczynka zbierałam bardzo dużo znaczek miałam, znaczków pocztowych.
Znaczków pocztowych.
I ja pamiętam, że jak wyjechaliśmy, już byliśmy w samochodzie po drodze i przypomniałam sobie, że wszystkie moje, ten album ze znaczkami zostawiłam na oknie.
Przypomniałem sobie,
<laughs>
I ja tak chciałam wrócić i już nie mogłam, bo już nie żyliśmy tutaj, wyjechaliśmy prawie.
nasz ogrodzik był gdzieś tutaj, w tym miejscu.
Tak, tak,
Tak, bo tu były, tak, tu
Tak, w tym
A to
były,
tak.
miejscu, ja pamiętam,
tak.
tutaj gdzieś mieliście ogródek, tak?
truskawki mieliśmy też.
Ja
Ogródek.
Tak, tu były.
Tak, taki mały, to coś 10 metrów na
posadziłam truskawki, bo ja przyniosłam z pola.
No, aha, aha.
10 metrów, coś takiego. Bardzo małe.
Ja przyniosłam z pola, to tak.
Tak, tak, parę grządek było i
No. Ale zobacz, Marysia, jak oni ładnie mówią po polsku, nie? Popatrz, tyle lat, nie?
Po
50 lat jednak.
to kupę czasu.
53 lata. Tak.
No.
No ale no co, jak tu wychowani, to jednak się nie zapomina
Tak, tak.
Nie, ile wychowanie, nie byliśmy w Polsce dużo,
tego języka.
No, parę lat, ale...
długo, 10 lat.
No, no.
10 lat byliśmy w Polsce.
No, 10 lat w sumie.
Ale bardzo fajnie, że spotkaliśmy panią.
Bo ja dziękuję
No, no.
Szkoda, ktoś, co mieszkał tu.
bardzo, że pani dała nam trochę czasu. Ja tak chciałam spotkać kogoś, co jeszcze
No.
Tak.
i żeby mi powiedział, że w 57 roku nie było tramwaju tam na
Nie było, nie.
ja chciałam, ja czekałam na to,
Tam jako dzieci bawiliśmy się, graliśmy w badmintona, graliśmy w piłkę.
Tak. A pani szła też do szkoły
Tak, do
bo ja
140, tak?
47. Tak, później do 81.
pamiętam, że tam nie było tramwaju, bo myśmy się bawili tam.
Nie. Tutaj ulica to była kostka, przecież kocie łby były.
To znaczy, co to kościoł?
No, kocie łby takie, kostka taka.
Tak, tak, tak.
Taka ta kostka po niemiecka taka?
Nie asfalt, tak, nie asfalt tak jak
Tak, tak.
No, no.
teraz.
A ta ulica, tak?
Teraz jest asfalt, tak.
Ja pamiętam to.
Samochód to od czasu do czasu przejechał tak to konik jakiś.
Nie było samochodu.
No i tamto okno, co widzimy, proszę Państwa, tam co jest antena satelitarna, to tam mieszkała właśnie Klara z Mietkiem
Mój tatuś jechał na rowerze do pracy. On pracował, gdzie tata pracował? Mama pracowała w Pafawag.
w Pafawagu.
Pafawag,
Pawagu.
W Wodomierza mama
wodomierza,
Wodomierza. No to ja
ma,
wodomierza.
wiem, ja znam, to ja tam niedaleko mieszkałem koło
Na Grabiszyńskiej.
tak?
Wodomierza, tak?
A mama, a tata mieszkał coś do butów, coś tam, coś był odpowiedzialny na maszyny,
Tak. Gdzie tata? Tak, tak, tak.
Ty to może...
Aha.
Nie pamiętam. Obuwie.
obuwie, coś.
On w ogóle był
Aha.
Zaraz, zaraz, bo to...
jakimś dużym naczelnikiem obuwi. On zawsze jechał na
Aha.
Które
delegację do innego miejsca.
okno pani myśli, że mieszkaliśmy?
To jak ta antena, to jak antena.
Tamto, tam jak antena.
Tam, gdzie jest antena.
Tam gdzie antena?
Tak, tam był
Tak, tam jest ten
Tak.
balkon. No mogło być, nie?
balkon.
Tak.
Aha.
Tadeusz gdyby był, to by on może też pamiętał.
I były takie rośliny tutaj na oknach i myszki chodzili czasami.
<laughs> No fajnie.
Ale Tadeusza też nie ma, a jego żona
Ale widzisz jak?
No.
to nie będzie wiedziała, bo ona tutaj nie mieszkała.
Aha.
To Klara z Mietkiem tutaj mieszkali.
No pani Uszakowej też nie ma.
Mamusia była Helena, a tatuś był jak?
Dawid.
Dawid,
Dawid, tak.
Dawid, aha.
Dawid, tak.
Tatuś był Dawid i też
No mówię, szkoda,
Morżan.
i Murżan się
że rodzice,
Oni byli
nazywał i też
bo ja mama
młodzi, młodzi,
pracował przy butach, tak?
chyba też.
ładni ludzie.
Tak.
To on gdzieś wyrabiali te buty, sprzedawali czy coś, nie?
A my byliśmy dzieciaki. Ja byłam dziewczynka już, 13 lat już byłam dorosła dziewczynka.
On był, nie, on był odpowiedzialny na maszyny, on jechał, to było
Aha, no, no, no.
I jeszcze pamiętam moje koleżanki, ale nie mam z nimi nic.
coś, należy do rządu coś, takie
Ale tutaj stąd?
A, może wojskowe, może coś, nie
obuwia, te ta,
Ze
wiadomo.
nie wiem, ja nie wiem.
szkoły, 47 szkoły.
No, no, no. No ale w każdym razie, no ale można powiedzieć, że też coś z
Ale tutaj z ulicy Ślężnej?
Nie, nie
szewstwem
Nie.
Wiesz co ja wiem?
związane.
pamiętam, z ulicy nie pamiętam nikogo, bo nie miałam koleżanki z ulicy.
Wodomierze, to nie było akurat wodomierze, to było coś,
Nie pamiętam.
No, no, z wojskowym.
No bo nas tutaj trochę dzieci mieszkały.
co nie wolno mówić o tym, nie wiem.
Aha, to ja wiem. To jeśli chodzi o wodomierze, to ja tam niedaleko
Ale ja, jeśli byłaś
Tej mamy to by...
mieszkałem, na Psiepolu, to tam była właśnie fabryka
malutka, to nie miałam tak
No tak.
wodomierzy. Ja tam chodziłem do kina Wodomierz.
bo byłam panienką już, 13 lat.
A tak?
Kino Wodomierz się nazywało.
A mieli też kino?
Tak, w latach 60.
I w ostatnim roku, jak byliśmy tutaj, to długo nie
Mama, ja wiem, że jechała z dwoma, trzema tramwajami tam, coś takiego.
No, to było dosyć,
chodziliśmy do szkoły, bo
Tak.
dosyć daleko było, tak, tak, tak.
wszystko było zmarznięte.
Ja tam niedaleko, ten koło kina Wodomierzy, ja tam chodziłem, do fryzjera chodziłem tam
I ja pamiętam, my jechaliśmy, ja go uczyłam jechać na łyżwy.
Była zima tysiąclecia.
i do kina chodziłem. Na poranki się
Aha.
Straszna zima była.
chodziło też.
Okej.
I jechaliśmy na łyżwach tutaj w parku.
No pięknie.
Tak, ja pamiętam.
Był taki staw.
Lód.
Tak, jest tam.
Tak.
I to był lód, zamarzło i jechaliśmy na łyżwach.
Zmarzło i cały czas jechaliśmy na łyżwach, bo rodzice pracowali. I zamiast siedzieć w domu, nie było co robić z
No pięknie, to były lata
Tak, tak, to się...
dziećmi, to my jechaliśmy na
50.
Ja pamiętam też miałam, przykręcało się
łyżwach cały czas.
Łyżwy?
do butów, no bo
Tak.
Tak, tak.
teraz to są super.
To są inne, tak.
Tak.
A kiedyś się do butów przykręcało i człowiek
Aha.
To były lata 50., to mógł być jakiś, no w 57 wyjechali do Izraela, to jest, proszę Państwa,
zasuwał do parku. Jeździ. Albo na górkę zimą się chodziło, wjeżdżało się na sankach, albo do
to jest 53 lata, a 53 lata to jest magiczna liczba, bo ja się urodziłem w 53 roku, tak.
Tak, na sam. Mieliśmy, tak, dlatego jest magiczna, pewnie.
No, no, no
Okej.
Ja pamiętam, mieliśmy koklusz, koklusz, tak?
to pięknie. No, proszę Państwa, i to jest spotkanie, o, to wtedy koklusz.
Co to koklusz? Choroba?
choroba.
Była taka choroba, ta.
Choroba ze szaelet, koklusz.
Mhm.
Mieliśmy koklusz i nie wolno nam było pojechać pójść do
To jak to choroba zakaźna chyba.
Do szkoły.
szkoły, to tatuś kupił sanki i cały czas jechaliśmy na sankach, bo musieliśmy mieć powietrze i nie wolno było siedzieć w ogrzanym domu też i cały czas jechaliśmy na sankach.
A czyje te ogrody są? To są prywatne takie ludzie sobie prywatnie?
To tak tutaj robimy sobie, żeby było ładnie,
Żeby było
Żeby ładnie
przyjemnie.
ładniej.
wyglądało, tak, tak.
Bardzo ładnie.
A pani Marysiu, a do jakiego kościoła wy tu chodziliście po wojnie?
Do kościoła na ulicę Sudecką.
Na Sudecką? Aha, aha.
Tak, tam była nasza parafia świętego Augustyna.
Pod jakim to było, pod jakim wezwaniem? Aha, i tam do komunii byliście?
I tam tak.
Aha, aha.
I tam w tym kościele.
Aha.
To jest tak jak szpital ten kolejowy na Wiśniowej.
O, kolejowy, no to kojarzę, Wiśniowa, tak, tak.
To koło, tam jest, tak, tam jest kościół i tam.
No to pięknie, no to pięknie. No, no to spotkanie po ponad 50 latach. No pięknie.
To byłoby
No to dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
zobaczyć, jak to